Siemandero widzowie, dzisiaj pokażę wam pobraną mapkę, taką z zamkiem, już graliśmy na niej. Musi mi się oczywiście Minecraft od nowa załadować, nie wierzę. Dobra. Widzowie, jak wam się coś wyświetli po pobraniu mapki, to zatwierdźcie to, bo po prostu tak to działa, nie wiem czemu tak, nie mam bladego pojęcia, już graliśmy na tym, ale dowiedziałam się, że mapki nie zapisują nowych rzeczy. I teraz muszę od nowa robić. Sobie jeszcze ustawię tylko tryb pokojowy bez mobów, bo żeby mi się w nocy tu moby nie respiły. Tryb pokojowy, pokojowy tryb, dobra. Okej, dobra. Tu zaczynamy, ale przelecimy od razu do głównej części. Na końcu pokażę wam to. Bo widzowie, to nie będzie 3 minuty takiego oprowadzania po środku wioski. Bo tam jest też wioska, kumpel, z którymi to nagrywałam. Nie, w ogóle się nie pokapował on, że jest coś tu. Są też tu takie wieże, jak nie macie trybu pokojowego, to nie wchodźcie do tych wież na survivalu. Bo tam jest masakrycznie ciemno i nic nie widać. Praktycznie tam jest biliard mobów, ale nie będzie tych mobów, bo włączam tryb pokojowy. Ogólnie tak ona wygląda od środka. Takich wież są chyba z 4. I przechodzimy do głównej części. Od razu lecimy do zamku. Nie wiem, czy tym razem zapiszę. Weszłam na drugi rodzaj mapki. Po prostu odbudujemy to w trakcie, już będziemy grali cały czas. Zapiszę to. Tak wygląda środek. Zrobiliśmy tu takie fajne trony. Mamy też tutaj wgrane. Muszę to od nowa wgrać. Dobra, to... A bo to jest drugi świat i tu nie ma tego wgrane. To czekajcie, wejdziemy na ten drugi, może tam wgrało. Może widzowie tutaj zapisało, nie wiem, może znowu się zrespimy na spawnie, tam gdzie się spiliśmy na samym początku z nim, z moim kumplem, nie podam jego imienia, bo nie chcę się podawać w necie, on... Więc sorry, nie podam wam. On nawet nic nie mówił na filmiku, jak nagrywaliśmy z nim. Reklama, nie wierzę. Niestety widzowie, na granych mapkach nie można nic budować, bo to po prostu nie zapisuje. W ogóle widzowie, mój kumpel myślał, że to jest takie będzie małe, a tutaj patrzcie jaki. I takie zdziwienie, co jest. A to jest moje ulubione miejsce. Ciekawi was tam, bo tu mogę moich dwóch młodszych kumpli ode mnie. Więzień, oni tu będą strasznie często trafiać na 1 000 000%. To będzie moje ulubione miejsce dla nich. To są lochy. <laughs> Oni tam będą mieszkać, tak. Tu mam strzelnicę, zaraz wam pokażę, jest główne. Tu mam drugą, nie wiem po co dwie strzelnice w ogóle, po co jedna. Tu nic nie ma.
Tu nic nie ma, więc nie będziemy dalej patrzeć. Ogólnie tu mamy stołówkę taką i zrobiliśmy je... Skąd ja mam serwera? Nie wiem, dobra. Tu mam stołówkę, zrobiliśmy ją 4 razy ładniejszą z moim kumplem. W ogóle zaraz, czekajcie widzowie, tylko coś dodam. Dobra widzowie, nie dodam tego teraz, bo mi się nie chce wychodzić znowu z gry. <laughs> Serio. Tu mamy przejście do tego pomieszczenia, w którym nic nie ma. A nie, to jest to wyżej, dobra, to nieważne. Ale tam i tak nic nie ma. I przechodzimy teraz do głównego miejsca. Tu jest tron i tu ogólnie zrobiłam pokoje, tylko to będziemy musieli za każdym razem odbudowywać najwidoczniej. Chyba że zapiszę mapkę wreszcie, no może wtedy. Te wieże, jeszcze jedna jest tam, w ogóle to jest takie na takiej górze, taki gigantyczny. I teraz przechodzimy do wioski. Tu mamy cmentarz, więc coś creepy. No nie wierzę!
Jak często kupujesz, to czas na oszczędności. A jak oszczędności, to
Tu mamy cmentarz, takie mroczne miejsce i najbardziej mnie ciekawi. Tu mamy kościół, tu mamy farmę. Też widzowie. Tu na milion% coś będzie jeszcze, nie wiem co. Co jest? Aha, tu jest przejście do tego, do cmentarza, dobra, nieważne. Tam nie wchodzimy. Tu ma więcej zakamarków niż mi się wydawało. Co tu jest? Kurczę, blady, co tu na górze? A, tu jest ten dzwon, dobra. I przechodzimy teraz do wioski, widzowie. Tu mamy farmy, tu mamy też takie. Patrzcie, widzowie, jaka duża farma. <laughs> Widzowie, ona mi się nie regeneruje cała. Tu mamy nawet młyn, a ta farma mi się cała nie chce zregenerować, więc ona jest gigantyczna. Tu mamy coś takiego. Tu mamy... O, tu ma... Tego nie widziałam akurat. Nie pamiętałam, że to coś takiego jest. Tu mamy coś takiego. A tu mamy takie skromne domki. Tu mamy jakąś... Nie wiem po co to jest, ale tu mamy różne domki. Takie mniejsze. Tu mamy jeszcze takie domki. Ta wioska jest gigantyczna. Tak, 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 tak. A tu mamy środek. Co tu jest? Włączyłam tryb bez mobów, więc ty mob jest won. Łapką zaatakuję creepera.
No giń! Dobra, no nie chce mi się. Kurczę, nie chce mi się. Nie ma. Tu jeszcze jest i no ogólnie tu już byliśmy, a przy tamtej ścieżce nic nie ma. Tam zaczynaliśmy, tu mamy nawet zegar. A tu jakieś takie bantany, nie wiem, co to jest, po jakiego grzyba. Ogólnie tak wyglądała cała pobrana mapka. Mam nadzieję, że wam się podobała. A już wam pokazuję, jak wygląda aplikacja do pobrania tej mapki. Ogólnie na środku macie, widzowie, aplikację, jak ta aplikacja wygląda i możecie sobie też sami pobrać takie mapki. Żółte nie oznaczają, że są za pieniądze, po prostu trzeba reklamę obejrzeć. Możecie sobie przybliżyć i ją zobaczyć. Więc to była Miłosz Pieska i na razie.